Cześć wszystkim, z tej strony Alia i witam Was w kolejnej środowej aktualizacji. I od razu na początku muszę Was uprzedzić, ponieważ jak pewnie słyszycie, jestem troszeczkę przeziębiona i no, mówię przez nos, ale myślę, że akurat y, tak bardzo Wam to nie będzie przeszkadzać. Y, no i tak, mamy kolejną środową aktualizację. Po pierwsze, doszły nowe konie, za, y, które za chwilę pojedziemy sobie zobaczyć. Po drugie, jest, są jakieś nowe zadanka, ale niestety ja jeszcze ich nie mam, ponieważ nie uratowałam y, chyba Lisy z Pandorii. Lisy z Pandorii, a nie Anny? <laughs> Nie wiem, o co z tym chodzi, ale dobra. Ja jeszcze po prostu nie byłam ani razu w Pandorii, więc na pewno tych zadań nie mam. Y, jeszcze doszły, doszedł jeden nowy koń do Star Stable Horses. Koń północno-szwedzki. Bardzo mi się podoba, ale niestety jestem biedna, <laughs> więc go nie kupię. No i za tydzień, już za tydzień będą nowe siodła Lizy. Lizy? Tak? Li- Lizy? No nie wiem, nieważne. Ale będą te nowe siodła, które be- podobno mają być tak mega dopracowane. Więc no ja się bardzo cieszę. Dobra, słuchajcie. Wychodzimy ze stajni. Naprawdę bardzo Was przepraszam za ten mój głos. Ja czuję po prostu, jak mówię przez ten nos. No, <laughs> myślę, że Wam to tak naprawdę nie przeszkadza, bo bardzo chciałam nagrać tą aktualizację. Dobra, jeden ten nowy koń. W ogóle nie przeczytałam, co to za rasa. Yy, jak yy, achałtekiński, tak, to jest achałtekiński. I są trzy kolorki, tam już ktoś jeździł, ale ja nie zobaczyłam. Dobra, najpierw pojedziemy sobie. Specjalnie wzięłam e, Trakena, żeby sobie porównać, czy są aż tak podobne. O, tu jest ten ładny. <gasps> O, wow! Ojej, ale ładny. O. <laughs> Ale chudzizna. O, ojej, ale słodziaśny. I jeszcze to. No, ale ładny, na serio. Podoba mi się. Ta maść w ogóle. <laughs> No, są bardzo podobne, powiem szczerze, że są bardzo podobne. Yy, ten achał jest chyba troszeczkę wyższy. A nie, mój, mój jest wyższy. Jest chyba bardziej chudszy trochę. No ale tutaj ma tak samo wyrysowane. No, bardzo ładnie się prezentuje. No, powiem wam, że podoba mi się. O, to jest chyba ten okopcony i on jest masakrycznie podobny do tego y, Trakena, y, takiego y, też innego, bardzo podobnego do tego. Ale jejku, ale on ma faktycznie tutaj jakby był brudny dosłownie.
No jakbym miała wybierać, to tego bym chyba nie wzięła. No ale i tak, wszystkie są ładne. Ciekawa jestem ich chodów, ale no niestety nie mogę sprawdzić. Nie mogę sprawdzić. Dobra. Aha, czyli tu były te dwa. Dobrze, dobrze. Dobrze, panie Bobrze. To teraz tak. Mamy tu, tutaj tego, tutaj tego. I lecimy do Fortu Pinta. Okej, słuchajcie, już jestem tutaj w Forcie Pinta. I uwaga, uwaga. O, tam jest, widzę. <laughs> To jest chyba ten perłowy, ale ojej, ale ładny. <laughs> Naprawdę jestem tak strasznie ciekawa ich animacji, ale kurczę, nie mogę ich kupić, no. To się nazywa niefart życiowy dosłownie. O, ale teraz możemy sobie popatrzeć na jego tył, bo tam nie było trochę widać. No cóż, ogon ma identyczny prawie jak ten. <laughs> Jak mój Traken. No tutaj mają y, troszeczkę bardziej takie zaokrąglone. Trakeny mają takie spad w dół taki. Tutaj są bardziej grube, a tutaj są chudsze, więc to takie trochę śmiesznie tak trochę wygląda. Ale no dobra. E, ogon wygląda bardzo sztywny tutaj. Albo taki spłaszczony? Nie, nie wiem jak to określić. No ale dobra, tak to wygląda. Tak ten koń się prezentuje. W ogóle oczka ma niebieskie. Ja kocham niebieskie oczy. A! <laughs> Za daleko. No, bardzo mi się podoba. No, w ogóle takie maści mi się ostatnio podobają. Takie perłowe, jakieś siwe czy coś takiego. No ładne. Nie powiem, że brzydki, bo mi się podoba. <laughs> I co jeszcze tam y, było? Kurczę, co jeszcze było w tej aktualizacji? No chyba tyle. Targ koni to nie wiem, nie przeczytałam. <laughs> Czy jest czynny, ale chyba nie jest w tym tygodniu czynny. No i co, słuchajcie, to chyba było z, z tego filmiku na tyle, z tej aktualizacji. O, tutaj ktoś już biegnie. Tutaj już ktoś biegnie na tym koniku. Ale dobra, nie, niestety nie mogę go, kup-, go kupić. <laughs> No, ja was przepraszam jeszcze raz bardzo za ten mój głos i za to, że mówię przez nos. <laughs> Ale zrymowałam, bo ja cię kręcę. Dobra, powie-, napiszcie mi w komentarzach oczywiście, co myślicie o tych pięknych koniach. Moim zdaniem takie dziewięć, osiem i pół na dziesięć, ponieważ są bardzo podobne do trakenów. No, <laughs> przynajmniej mi tak bardzo przypominają trakeny. No i co? Myślę, że wam się odcineczek spodobał. Jeżeli tak, to pamiętajcie o łapeczkach, subskrypcjach, komentarzach i pa pa!